No dzień dobry widzowie lub cześć. Dzi- dzisiaj mamy taki odcineczek mm, trochę, trochę widzowie, jakby to nazwać, mamy taki odcineczek komentowy. Tak, i widzowie, ta, y, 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 do, dotyczy to, wie, wiecie czego? Do, no, no, no nie zgadniecie czego, no nie zgadniecie czego widzowie, nie zgadniecie czego. A, a jeśli, jeżeli się do, domyślicie, to o e, to o, no, no, to, to o nowym update'cie o Discordzie i ten, i że można komuś dawać nitro, chyba to już było. E, Nie, nie wiem dokładnie to widzowie, ale w tym odcinku postaramy się to przemówić. A pierwszym tematem to będzie widzowie, yy, to będzie widzowie, czekajcie, jak to się nazywało? Mm. Yy, u, uczy, u, ucz, uczeń zaatakował nauczyciela żelazkiem. Yy, dokładnie tak widzowie. Mm, to było nie, dokładny, dokła, dokładnych treść, dokładnych treści widzowie nie widz, do, widzowie dokładnych treści nie, nie znamy i nie, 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 nie znam powodu, dlaczego to zrobili, ale, ale sprawa w sądzie już została widzowie, zost-, zostaje wyjaśniona. E, I no i widzowie, te, te, ta, te, te, ta uczennica czy dziecko zostało widzowie, je, zostało widzowie, mm, już jest na, na w tym, na sądzie widzowie, już jest w sądzie, w sądzie rodzinnym i widzowie, y, fa-, jeszcze, jeszcze mam, jeszcze przy, jeszcze przy zostawcie suba z dzwonkiem i łapeczkę w górę, żeby żadne fi-, żeby żadne filmy was nie ominęły i lecimy z drugim tematem, a drugi temat to będzie mm, za, zapo, zapo, za, że Sagi zapowiedział, że będzie na pewno sezon trzeci. Y, ogólnie to ja lubię oglądać Anarchię S M P, ale szkoda, że teraz nikt jej nie nagrywa, ale jest bardzo widzowie ciekawa. Y, bardzo jest ciekawa, przy-, przyznaję. Widzowie, to, no i y, wła-, widzicie właśnie na ekranie, y, właśnie, w-, widzicie właśnie na ekranie urywek z tego, y, z tego widzowie, mm, shot, shot, tak bym powiedział, shot z, u-, z urywkiem tego, y, jak Sagi to powiedział. Dobra, nie wiem, czy to już minęło, nie, nie wiem, ten, ale naprawdę fajna sprawa i zszokowała mnie trochę. I fajnie, że będzie nowy sezon, trze-, nowy sezon, nowy, nowy sezon. Yy, ja, ja się ogólnie cieszę, mam nadzieję, że będą do-, dosyć dużo nagrywać. I ciekawe, i mi, mnie ciekawi, co w nim będzie, czy będzie tak jak w dropie, czy jak. Nie wiem.
Yy, widzowie, a trzecim tematem to, widzowie, będzie nowy film, nowy film nie śmiesznego. Nowy film śmiesznego. By, było zapowiedziane, że dwadzieścia cztery godziny wy i okazało się, widzowie, że to jest, widzowie, właśnie, yy, nie zgadniecie co, to, to, to śmieszny zro, zrobił dwadzieścia cztery godziny w kiblu czajnika. No ogólnie dosyć dziwna sprawa, dziwna, widzowie, sprawa, ale przy, przy, przyjemnie mi się to oglądało. Czwartym tematem to będzie, widzowie, Sagi powraca z nowym, wykokszonym filmem Igrzyska Śmierci, ale ja zbytnio, jak, jak tak patrzę, godzinnym filmem jeszcze, ale jak tak patrzyłem, to mi się dosyć nie spodobał, więc no, no, no. No, dla mnie tak średnio, ale dla innych, ale dla innych, mo, ale dla innych może być, widzowie, więc no, no, no ten, widzowie. Halo? Dokładnie tak, widzowie. Yy, no, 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 wykokszony był ten film. Yy, dla, dla niektórych youtuberów ten film był wykokszony, więc lecimy z ostatnim, piątym tematem. A piąty temat to będzie zabójcza, zabójcza, widzowie, zabójcza, zabój, zabójczy napój. E, a w tym napoju po prostu o, chodzi, o, o to chodzi, że po prostu, widzowie, ja, i że po prostu, że dlatego zabójczy napój, dlatego no bo, dlatego no bo jak są plast, w plastikowym, w plastikowej butelce, jest to, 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 to pod wpływem ciepła czy czegoś tam i albo ten to, w plastik się wtedy, tak powiem, z tego, z tego plastiku bakterie się wydobywają, coś takiego chyba. I wtedy, widzowie, no właśnie ten. I widzowie, w tym odcinku to będzie na tyle. System Star, System Silver Games. Cześć i pa pa!